No. Tak więc jesteśmy już w Paradise Cave, czyli w rajskiej jaskini, podobno najpiękniejszej tu w Wietnamie Północnym. Jak widzicie, dla każdego coś dobrego. Mamy też takie tutaj, nawet są zakonnice, co tam drepczą sobie. Także nie jest to jakieś wyzwanie ekstremalne. Jest to raczej może być wypad rodzinny. Wow. Jechaliśmy tutaj dosyć długo, wynajętym e, skuterem i trochę teraz się cykamy, że nam może nie starczyć paliwa. Nie wiem, czy będzie widać, muszę to przedłużyć. Dzisiaj e, padła elektryczność w całej wiosce, e, także nie mogliśmy wybrać żadnej kasy. E, może będę szła i będę mówić z A T M-u i po prostu się tak zamuliliśmy e, strasznie, że nie, nie wybraliśmy kasy żadnej wejściówki dzisiaj e, i na e, Paweł miał na paliwo. Także dzisiaj głodujemy. Mam zostały jeszcze cukiereczki o smaku kawowo-kokosowym, także mnie ratują. I śniadanko, które było im w cenie już w hostelu. Także nie ma takiej tragedii. Także mam nadzieję, że, że prąd wróci, jak wrócimy już do wioski i wybierzemy kasę. Ale poznaliśmy takiego fajnego młodego Włocha, który nas poratuje w czarnej godzinie. Jak nam się paliwo skończy, nie wiem, co zrobimy sobie, to myślimy, czy dojedziemy, bo na trzy litry powinny starczyć, ale jednak tutaj wskaźnik pokazuje, że bak jest mniej niż połowa jest na baku, u baku paliwa. Także nie wiem, co zrobię dzisiaj w ogóle, ale trasa, którą się zapiernicza, jest, jest to totalny odjazd. Paradise Cave.
Follow me, koteczki. You know already the word kochanie?
Kochanie.
Yes, so it means darling.
Darling.
Koteczek.
Koteczek.
Koteczek. It's a kitty.
Kitty.
Kitty, yes.
Kitty like a cat.
Yes, like a cat, like a pussy cat.
Koteczenie.
Koteczenie? <laughs> Okej, to jest coś nowego. I'll remember this. It sounds quite nice.
So. Oh, here.
Dobra, idziemy tam.
This way.
This way.
Hurry.
<laughs>
There's no time.
I don't know if you, jeśli coś widać na razie. This is like for a giant hobbit. <laughs>
Giant hobbit.
Or no, no, it reminds me about the Lords of the Rings and um, what was the uh, Krasnoludy?
Of course. Moria. Yeah. Dwarf.
Dwarfs, yes, dwarfs, yeah?
Dwarfs.
Yeah.
Have you seen this? Have you seen this? This one.
What's that? Oh, you're kidding me.
This is the one ring. No, this is the one ring.
Oh, you- you're a big fan. Are you? Yeah. I remember you're from the same family.
I am a hobbit. Look at me. Oh, sweet little sock of the book.
Beautiful cave some.
Odkryłam mój skarbek. O. <laughs>
Co? Kręcisz?
Pornola. Rozpuść włosy, Pawełek.
Nie.
Dlaczego? Odkryj sobie ziarenko jaskiniowca.
Boję.
<laughs> Masz już swoją kobietę i masz już jaskinię.
No, that's not cool.
Pióro też masz. Lay, lay the hair down.
That's
<laughs>
Do you know the game Skyrim?
Mm-hmm.
O nie, temat gier.
You know The Witcher?
Oh yeah. Maybe I have something like this.
Zobaczcie, to dla mnie są najpiękniejsze mozaiki, bo to tak wygląda jak mozaika na tych ścianach. Yy, jakiekolwiek w życiu widziałam i to wszystko malowane rękami natury.
You have no friends.